Zanim stali się legendą rocka, byli studentami. Queen to nie tylko wielkie show, nieśmiertelne przeboje i stadionowe hymny. To również czterech niesamowicie inteligentnych facetów z dyplomami w kieszeni i pasją, która wykraczała daleko poza muzykę. Astrofizyka, elektronika, biologia, grafika. Zanim podbili świat, zdobyli wykształcenie, które pomogło im stworzyć coś więcej niż zespół. To historia naukowców, inżynierów i artystów, którzy stali się królami rocka. Członkowie zespołu Queen osiągnęli sukces muzyczny, posiadając solidne wykształcenie akademickie. Brian May ukończył studia licencjackie z fizyki i matematyki na Imperial College London, uzyskując wyróżnienie oraz tytuł Associateship of the Royal College of Science w dziedzinie fizyki. W 1970 roku rozpoczął tam studia doktoranckie z astronomii, koncentrując się na badaniu światła odbitego od pyłu międzyplanetarnego. Przerwał je w 1974 roku z powodu rosnącej popularności Queen, ale powrócił do badań i w 2007 roku obronił doktorat zatytułowany Radial Velocities in the Zodiacal Dust Cloud. Poza działalnością muzyczną May jest współautorem książki Bang: The Complete History of the Universe. Napisał też m.in. podręcznik astrofizyki. W 2007 roku został mianowany honorowym rektorem Liverpool John Moores University. Współpracuje z NASA i ESA, a w 2019 roku na ich prośbę skomponował utwór upamiętniający rocznicę misji New Horizons. Współtworzył też organizację Asteroid Day, zwiększającą świadomość zagrożeń kosmicznych. Roger Taylor studiował stomatologię na London Hospital Medical College, ale ostatecznie zmienił kierunek na biologię i ukończył studia licencjackie na East London Polytechnic, obecnie University of East London, najprawdopodobniej na początku lat 70. Podczas studiów poznał Briana Maya i razem założyli zespół Smile, który stał się zalążkiem Queen. Po rozpadzie Smile obaj kontynuowali współpracę z nowym wokalistą, Freddiem Mercurym. Freddie Mercury, urodzony jako Farrokh Bulsara, uczęszczał do internatu w Panchgani w Indiach, gdzie rozpoczął naukę gry na fortepianie. Po przeprowadzce do Anglii studiował grafikę i projektowanie na Ealing Technical College and School of Art, obecnie University of West London, kończąc studia w 1969 roku. Jako artysta wizualny był również autorem legendarnego logo Queen, które zaprojektował, inspirując się astrologią. W logotypie znalazły się symbole znaków zodiaku wszystkich członków zespołu.
Jego artystyczna wrażliwość i wyczucie stylu odegrały kluczową rolę w estetyce Queen, zarówno muzycznej, jak i wizualnej. John Deacon ukończył inżynierię elektryczną na Chelsea College, obecnie część King's College London, w 1971 roku. Jako wykwalifikowany elektronik, Deacon nie tylko grał na basie, ale też budował sprzęt muzyczny dla zespołu. Jego najsłynniejszym wynalazkiem jest DC Amp, czyli wzmacniacz skonstruowany w 1972 roku z części znalezionych na śmietniku. Był używany zarówno przez niego, jak i Briana Maya na przestrzeni całej kariery Queen. Szczególnie w studiu, gdzie nadawał gitarze Maya charakterystyczne, harmonijne brzmienie. Choć John Deacon był odpowiedzialny za niektóre z największych hitów Queen, jak Another One Bites the Dust, I Want to Break Free czy You're My Best Friend, to po śmierci Freddiego Mercury'ego wycofał się z życia publicznego i muzyki. Nie rozwijał kariery solowej i nie prowadził działalności artystycznej poza Queen, co czyni go wyjątkowym przypadkiem. Jego całe dziedzictwo muzyczne skupia się wokół tego zespołu.